No i jak Państwo widzą, tutaj nasz anturaż, wystrój już się zmienił. Po mojej lewej stronie tym razem zasiada wykładowca. Pan magister inżynier, inżynier Wojciech Pawlak, który to, tak jak już zapowiedziałam przed tą króciutką przerwą, wygłosi dla nas wykład pod tytułem Miedary – nowe stanowisko kopalnych kręgowców sprzed dwustu czterdziestu milionów lat. Poprosimy w takim razie o ten wykład.
Dziękuję bardzo, dziękuję za przedstawienie. Z przyjemnością mogę zaprezentować Państwu wyniki badań zespołu paleobiologów z naszego Uniwersytetu Warszawskiego oraz z Instytutu Paleobiologii Polskiej Akademii Nauk, których, które to dotyczą znalezisk paleontologicznych na stanowisku Miedary, znajdującym się w Polsce na Górnym Śląsku. To, co chcę Państwu zaprezentować, dotyczy w większości publikacji, która została opublikowana pod koniec zeszłego roku na łamach Journal of Vertebrate Paleontology w zespole autorów, który tutaj Państwo widzą aktualnie na, na ekranie. Tak jak mówię, tak jak wspominałem, nasz zespół jest zbudowany z naukowców z Uniwersytetu Warszawskiego oraz Instytutu Paleobiologii Polskiej Akademii Nauk i w tym miejscu też chciałbym podziękować tutaj całemu zespołowi za włożoną pracę w ten, w ten projekt. Jak również władzom gminy Zbrosławice oraz, oraz wsi Miedary, które no, przez lata tak naprawdę prowadzonych badań, ponieważ muszą Państwo wiedzieć, że to, co tutaj zaprezentuję, to są wyniki dziesięciu lat prac terenowych oraz kameralnych, które, które prowadziliśmy w tym zespole i które by się nie udały bez dużej pomocy władz oraz kolegów z innych ośrodków naukowych, w tym również studentów oraz wolontariuszy, którzy przez lata pomagali nam prowadzić te wykopaliska i nadal, i nadal pomagają. Natomiast cały projekt był, był i jest finansowany nadal z, przez Narodowe Centrum Nauki. Przechodząc już do rzeczy, Miedary to jest miejscowość położona na Górnym Śląsku, tak jak wspomniałem, w okolicach Tarnowskich Gór, praktycznie przylega do tej miejscowości. Widzicie Państwo tutaj stanowisko z lotu ptaka, satelity, tak mniej więcej wygląda odsłonięcie geologiczne dosyć starych warstw skalnych, ponieważ pochodzących aż z okresu Triasu. Wykopaliska są prowadzone przy użyciu metod manualnych, młotków, kilofów, ale również posługujemy się cięższym sprzętem, takim jak koparki, w celu usunięcia nadkładu skał młodszych, które no nie są z paleontologicznego punktu widzenia interesujące.
Tak, żeby zarysować jakieś ramy czasowe tego, o czym, o czym tutaj będę mówił, to mówimy o tak naprawdę początku tego, co w popularnym języku, w potocznym języku nazywa się erą dinozaurów, czyli erą mezozoiczną. Trias to jest pierwszy jej okres, który rozciąga się od około takich ram czasowych dwieście do dwustu pięćdziesięciu milionów lat temu, natomiast, natomiast same Miedary znajdują się w tak zwanym, datujemy je na tak zwany środkowy trias, czyli no powiedzmy mniej więcej w środku tego, tego przedziału czasowego. Jeżeli chodzi o, taki, o takie okoliczności geograficzne, czy, czy jak wyglądał świat w tamtym, w tamtym okresie, no to teraz zapraszam Państwa, żebyśmy się przenieśli do tamtego, do tamtego czasu, do tamtego, do tego, jak wtedy nasza planeta wyglądała. I możecie Państwo zobaczyć, że ten układ kontynentów nie przypominał za bardzo tego, co widzimy dzisiaj. Większość mas lądowych była zbita w jedną dużą, w jedną dużą całość, którą nazywamy obecnie Pangeą. Ten wielki superkontynent rozciągał się niemalże od bieguna do bieguna, natomiast w jego obrębie znajdowała się taka duża, można by powiedzieć, zatoka. Ta zatoka to Ocean Tetydy, czyli tak naprawdę bardzo duży zbiornik morski, natomiast miejscowość Miedary była położona w tamtym czasie dosyć blisko wybrzeża tego oceanu. To znaczy nie na samym wybrzeżu, ale jakbyśmy chcieli się przenieść w tamte czasy, powiedzmy byśmy byli w okolicach Tarnowskich Gór, no to około sześćdziesiąt sto kilometrów, mówimy o mniej więcej takich odległościach, byśmy musieli pojechać na południe e, samochodem czy przejście, tak, i byśmy się znaleźli na wybrzeżu tego wielkiego oceanu e, Tetydy, a więc jesteśmy w pewnej odległości od tego miejsca, od tego wybrzeża, ale, e, ale nadal dosyć blisko. E, I tak wygląda stanowisko. To jest zdjęcie z dosyć początkowej fazy wykopalisk w, na odsłonięciu w Miedarach. Widzimy tutaj zespół wolontariuszy oraz studentów odsłaniających właśnie warstwę, warstwę kościonośną. Jeżeli byśmy się przyjrzeli bliżej temu, co tam się odsłania, to ten pakiet skalny zawierający kości jest zbudowany z takich czerwonych oraz zielonych piaskowców i mułowców. To jest taka mieszanina dosyć, dosyć nie, powiedziałbym, skomplikowana dosyć mieszanina różnych rodzajów skał. Natomiast w ich obrębie jest taki interwał jednego metra, który zawiera, zawiera w sobie kości kręgowców. I ten pakiet skalny jest pochodzenia morskiego, to znaczy przez bliskość tego oceanu, o którym wspominałem przed chwilą, Miedary, czy ten obszar powiedzmy okolic Tarnowskich Gór, w tym czasie, o którym mówimy, był poddawany wpływom morskim, to morze się co jakiś czas mniej lub bardziej przelewało przez cieśniny i docierało takimi zatokami, takimi, takimi zatokami do wnętrza, wnętrza kontynentu. I właśnie w Miedarach mamy zapis tego rodzaju, tego rodzaju takiej zatoki morskiej. Geneza tych warstw jest w ogólności wygląda w ten sposób, a taką najbardziej charakterystyczną cechą tych osadów jest obecność zielonego minerału, który nadaje taką bardzo specyficzną barwę skałom, który nazywamy glaukonitem.
No i teraz przechodząc już do samego przeglądu, przeglądu fauny, no to tych gatunków zidentyfikowanych w Miedarach mamy dosyć sporo tak naprawdę. I najczęstszymi skamieniałościami występującymi na tym stanowisku są skamieniałości ryb. Natomiast bardzo często są one reprezentowane przez bardzo drobne obiekty, bardzo drobne szczątki, które muszą być oglądane pod mikroskopem. Do tego rodzaju szczątków zaliczają się często szczątki rekinów. W, rekina, w Miedarach zidentyfikowaliśmy cztery gatunki, cztery gatunki rekinów, które należały do grupy hybodontów. Te rekiny w Triasie, ta grupa rekinów w Triasie no, całkiem robiła duży, dużą karierę, natomiast obecnie one wyginęły, wyginęły wraz z dinozaurami w wymieraniu kredowym i różniły się od tych rekinów, które znamy dzisiaj. Główną taką cechą, która, która je odróżniała, gdybyśmy widzieli całe zwierzę, to są potężne kolce, które znajdowały się u nasady płetw grzbietowych oraz często na głowie występowały takie małe rogi, które, które no nie znamy ich funkcji tak naprawdę, ale wiemy, że one tam, tam występowały. Dwie pary takich malutkich różków. To, co znajdujemy w Miedarach, to zazwyczaj zęby i też zęby zazwyczaj w zapisie kopalnym służą nam do identyfikacji gatunków rekinów. Tutaj mamy dwa takie gatunki, które miały zęby typu chwytnego, służące do przytrzymywania zdobyczy, oraz dwa typu miażdżącego, zębami typu miażdżącego do miażdżenia twardocielnych ofiar. To, co też znajdujemy w Miedarach, to są kolce właśnie płetwowe, o których wspominałem, i one pozwalają nam na jakieś wyobrażenie o wielkości tych zwierząt w Miedarach, że one prawdopodobnie dochodziły tak dookoła, do około sześćdziesięciu centymetrów, metra długości, a więc no, powiedzmy, że filmu Szczęki byśmy nie nakręcili w Miedarach, bo to jednak nie były aż tak groźne rekiny, jak, z czym zazwyczaj kojarzymy te zwierzęta. Poza rekinami mamy również całą gamę ryb kostno-szkieletowych. No i tutaj one są reprezentowane w dużej mierze przez łuski, przez, przez pojedyncze zęby. Z takich bardziej interesujących taksonów to można wymienić na przykład czaszki należące do takiego rodzaju Prohalecites, które są bardzo, bardzo podobne do tego, czego byśmy się spodziewali po wspólnym przodku większości dzisiejszych ryb kostno-szkieletowych. Więc jest to dosyć ciekawe znalezisko, które być może w przyszłości ma dużą szansę nas naprowadzić właśnie na to, jak wyglądała ewolucja ryb kostno-szkieletowych gdzieś tam na początku różnicowania się tej grupy, tej grupy, tych nowoczesnych grup. Innym zwierzęciem są ryby, innym zwierzęciem jednym właściwie jest ryba dwudyszna, ponieważ zidentyfikowaliśmy jeden jej gatunek w Miedarach, natomiast była ona swego rodzaju gigantem, w przeciwieństwie do Prohalecites, który prawdopodobnie mierzył no, cztery centymetry długości, to była dosyć mała ryba, to ryby dwudyszne znajdowane w Miedarach według szacunków opartych na ich uzębieniu Mogły mierzyć od trzech do może nawet pięciu metrów długości, więc były to naprawdę duże zwierzęta. Ryby dwudyszne charakteryzują się tym, że ich zęby są zlane w takie potężne, miażdżące płyty, przypominające wachlarz. One, one, jedna z, taka, z takich płyt jest zaprezentowana tutaj na slajdzie i one służyły tym zwierzętom do miażdżenia również muszli, małżów czy pancerzy innych ryb. I tak podobnie się zachowują również dzisiejsze ryby dwudyszne, chociaż osiągają znacznie, znacznie mniejsze rozmiary. Dwa inne, dwa inne taksony, które są dosyć specyficzne wśród tego zespołu, to jest Zaurichthys, który był drapieżnikiem polującym z zasadzki o bardzo wydłużonym ciele, o takim torpedowatym ciele można by powiedzieć, i mocno wydłużonych szczękach zaopatrzonych w takie szpiczaste zęby typowo przystosowane do chwytania, ale również z takimi krawędziami tnącymi przystosowanymi również do cięcia, do cięcia ciał swoich ofiar. Prawdopodobnie behawiorem przypominał dzisiejszego szczupaka albo barakudę. Natomiast troszeczkę jego przeciwieństwem, jeżeli chodzi o taką morfologię czy tryb życia, była ryba Serrolepis, która miała wygrzbiecony kształt z kolei, trochę przypominający paletkę, jeżeli niektórzy hodują ją w akwariach, to, to wiedzą, o czym mówię. I z kolei Serrolepis był, był takim spokojnym raczej drapieżnikiem, żywiącym się planktonem. O takim tutaj mamy na zdjęciu zaprezentowaną szczękę tego zwierzęcia i widzimy na przedzie tej szczęki taką serię kołkowatych, stęp, stępionych zębów, prawdopodobnie, prawdopodobnie służących do chwytania malutkich skorupiaków planktonowych. Poza rybami spektakularnym przypadkiem w faunie Miedar są płazy. Tych płazów mamy tak naprawdę całą gamę, z czego najbardziej imponujący jednoznacznie, myślę, jest Mastodonsaurus. Mastodonzaur to był taki, taki płaz, który żył w środkowym Triasie i jest uznawany za, za kandydata za w ogóle największego płaza żyjącego w historii naszej planety. Te okazy mastodonzaura, które znajdujemy w Miedarach, osiągały prawdopodobnie do sześciu metrów długości, więc no to był naprawdę topowy drapieżnik wodny. Tutaj mamy zaprezentowaną czaszkę należącą do nieco mniejszego osobnika, ale, ale nadal dosyć imponujących rozmiarów. Jeżeli chodzi o ten materiał należący do mastodonzaura, to znajdujemy tak naprawdę całą gamę jego różnorodnych, jego różnorodnych kości. Specyficzną cechą tego zwierzęcia, taką dosyć nietypową, było to, że jego kły, można powiedzieć, z dolnej szczęki wystawały przez, przez górną część czaszki na zewnątrz. On miał w czaszce specjalne otwory, które służyły właśnie do tego, żeby te zęby w jakiś sposób mogły w ogóle funkcjonować, bo zwyczajnie w pysku mu się nie mieściły. Inną dosyć często znajdowaną grupą płazów w Miedarach są z kolei plagiozaury. Plagiozaury tutaj reprezentowane przez kości obręczy barkowej. To z kolei były zwierzęta o mocno spłaszczonym ciele, również drapieżne, dochodzące do, do, no tak mniej więcej dwóch metrów długości, to to już takie dosyć duże, dosyć duzi reprezentanci tej grupy. Co ciekawe, niektórzy badacze uważają je za zwierzęta neoteniczne, czyli takie, które przez całe życie utrzymywały formę larwalną, ale zdolną do rozrodu. No i jeden taki dosyć enigmatyczny takson to jest chroniozuch, a właściwie zwierzę należące do chroniozuchów, reprezentowane <laughs> właściwie tylko przez pojedynczą tarczkę, aczkolwiek bardzo charakterystyczną, co daje nam pewność, że to jest szczątek zwierzęcia należącego do tej grupy. I chroniozuchy to były zwierzęta bardzo, bardzo zbliżone już do gadów, jeżeli chodzi o zaawansowanie ewolucyjne. Więc można powiedzieć, że to takie stworzenia trochę pośrednie, jeżeli chodzi o swoje cechy między płazami a gadami. Chociaż już ten rozdział dawno się odbył, to ta pośrednia linia nadal w triasie, w triasie jeszcze, jeszcze funkcjonowała i miała się całkiem, całkiem nieźle. No i przechodząc do gadów, no to tutaj też mamy dosyć, dosyć duży zestaw tych zwierząt. Najczęściej spotykanym jest notozaur. Notozaur to zwierzę, które przypominało swoim trybem życia prawdopodobnie fokę, coś w tym rodzaju, ponieważ, ponieważ był to drapieżnik rybożerny, wodny, ale jego kończyny nie były jeszcze do końca przekształcone w płetwy, tylko były zaopatrzone w palce. I tutaj na tej pięknej rekonstrukcji możecie Państwo zobaczyć, jak były rozlokowane jego, jego zęby służące do łapania ryb troszeczkę, troszeczkę w stylu klatki, tak żeby, tak żeby ofiara nie mogła uciec. Poza notozaurami mamy też drobne, drobne gady z grupy prokolofonów, takie troszkę jaszczurkopodobne zwierzęta oraz tajemnicze kręgi przypisywane do rodzaju Bedzingeria, który jest uważany za gada wodnego z racji bardzo uproszczonych kręgów podobnych do kręgów rybich, ale tak naprawdę nie za bardzo wiadomo, jak to zwierzę w całości, w całości mogło wyglądać. Poza tymi gadami, które wymieniłem, mamy też gady naczelne, czyli te, które były które ewolucyjnie są związane już dosyć blisko z dzisiejszymi ptakami lub krokodylami. No i najbardziej charakterystycznym stworzeniem z tego zestawu jest tanystrof, czyli gad o bardzo wydłużonej szyi stanowiącej około połowę ciała, całości ciała, jednak te kręgi, pomimo że były, samo zwierzę było bardzo duże, bo dochodziło do sześciu metrów długości, natomiast szyja pomimo swoich dużych rozmiarów, dużego udziału w proporcji całego zwierzęcia, składała się z trzynastu kręgów zaledwie, czyli te kręgi były bardzo, bardzo wydłużone i cienkie. Taki charakterystyczny kręg właśnie tutaj jest zilustrowany na, na slajdzie. Poza tym mamy całą gamę zębów należących do różnego rodzaju gadów, z czego udało nam się zidentyfikować z dużą pewnością zęby należące do rawizuchów, czyli takich krewniaków, krewniaków krokodyli, którzy w triasie stanowili szczyt łańcucha pokarmowego, ale lądowego. Czyli tutaj nam się trochę wyłamuje ze schematu to znalezisko, ponieważ wszystkie zwierzęta, o których mówiłem dotychczas, to zwierzęta wodne z pewnością, natomiast tutaj mamy, natomiast tutaj mamy przedstawiciela prawdopodobnie stworzenia wodnego, zwierzę, zwierzęcia lądowego oczywiście. No i ostatni, ostatni tutaj z gadów to jest Tajemniczy gad pancerny, który w tym momencie jest w trakcie opracowania. Natomiast wiemy, że jest to znalezisko unikatowe i jak dotychczas nie znaleziono podobnych zwierząt nigdzie indziej na świecie. Bardzo specyficzną jego cechą jest to, że ma bardzo niskie kręgi, takie bardzo niskie wyrostki kolczyste, które są bardzo rzadko spotykane wśród kręgowców. No i podsumowując, powiedzmy, te nasze, te nasze badania, to doszliśmy do trzech takich istotnych wniosków, które warto podkreślić. Po pierwsze, zespół, który opisaliśmy z Miedar, który znaleźliśmy w, w Miedarach, ma skład unikatowy, ponieważ jak Państwo widzą na tym wykresie kołowym, policzyliśmy szczątki, które znaleźliśmy, a jest ich ponad tysiąc skatalogowanych szczątków, jeszcze więcej czekających na skatalogowanie tak naprawdę. Natomiast te, które udało nam się skatalogować z pewnego przedziału, przedziału zbierania okazów, no to okazuje się, że ponad pięćdziesiąt procent tego zespołu stanowią kości należące do tanystrofa. Co sprawia, że stanowisko w Miedarach jest najbogatszym na świecie źródłem szczątków tego zwierzęcia. Tak jak wspomniałem, tanystrof ma bardzo dziwną budowę ciała. Tutaj możecie zobaczyć jego sylwetkę na tym wykresie kołowym również. Z czym wiążą się duże kontrowersje związane z trybem życia, ponieważ zwierzęta o takiej morfologii dzisiaj nie występują. Brakuje nam współczesnego analoga, który służyłby jako model, powiedzmy, do rozpoznania tego, tego zwierzęcia. Więc toczy się dosyć gorąca debata naukowa na temat tego, jak to zwierzę żyło. Jest duża szansa, że stanowisko w Miedarach dostarczy nam odpowiedzi na to pytanie, albo co najmniej nas przybliży do niego. No, może wspomnę jeszcze dlaczego dokładnie za sekundę. Więc to jest pierwsza kwestia, który, do której doszliśmy. Kolejną jest to, że udało nam się zidentyfikować w sumie dwadzieścia cztery gatunki. Te dwadzieścia cztery gatunki wiemy, że są, ale według naszych takich szacunków i analiz różnorodności, które, której możemy się spodziewać w tych warstwach, wychodzi nam, że możemy spodziewać się ich więcej, tylko potrzebujemy czasu na dokładniejsze zbadanie tak naprawdę tego, co udało się zebrać, no i jeszcze lepszej eksploatacji tak naprawdę tej warstwy kościonośnej. Ta liczba dwadzieścia, dwadzieścia cztery gatunki to jest tak naprawdę kręgowców, to jest tak naprawdę bardzo dużo jak na przeciętne stanowisko paleontologiczne. No i ostatni wniosek jest taki, że stanowisko w Miedarach pozwala nam też na wgląd w takie środowisko, które dosyć rzadko w zapisie kopalnym jest identyfikowane, czyli środowisko nie do końca zasolone. Na tym ostatnim wykresie po prawej stronie, który Państwo widzą, jest taka analiza porównawcza różnych zespołów typowo, typowo słodkowodnych oraz typowo morskich pochodzących z Triasu. Miedary nie zaliczają się do żadnej z tych grup. Znajdują się w takiej grupie pośredniej, która wskazuje nam na to, że miedary reprezentują środowisko brakiczne, czyli tak, zwa, czyli tak nazywamy, to jest takie mądre słowo na stanowisko nie do końca zasolone, o niskim zasoleniu. Gdybyśmy mieli porównać to do czegoś podobnego, znajomego nam, to można by powiedzieć, że miedary są swego rodzaju odpowiednikiem Morza Bałtyckiego. E, oczywiście ten zbiornik nie ma nic wspólnego z Bałtykiem, ale tutaj odnoszę się do, e, do warunków zasolenia po prostu.
Ponieważ no tutaj też można się odwołać do takiej, do takiej kwestii, że dużo ze zwierząt, o których wspomniałem, to płazy, tak? A płazy zarówno w Triasie, jak i, jak i dzisiaj nie tolerują tak naprawdę morskich zasoleń, chociaż są dowody na to, że dzisiaj tolerują zasolenia właśnie takie nisko, niskomorskie, takie, takie właśnie rzędu pięć promili. No i mamy perspektywy na przyszłość naszych badań tak naprawdę, ponieważ to, co opublikowaliśmy niedawno, te wyniki, które teraz Państwu pokrótce opowiedziałem, przybliżyłem, to jest tak naprawdę początek dopiero naszej przygody z miedarami. Planujemy kontynuować badania terenowe i właściwie to już je kontynuujemy w jakimś sensie. Planujemy przede wszystkim opracować te zwierzęta w detalu, ponieważ jak na razie udało nam się tylko zidentyfikować pewien skład tego stanowiska, natomiast już trwają prace nad szczegółowym opisaniem tanestrofa, nad szczegółowym opisaniem tego tajemniczego opancerzonego gada oraz przodków ryb kostno-szkieletowych dzisiejszych, więc te projekty są już w progresie. No i miejmy nadzieję, że uda nam się skończyć je z sukcesem. Chcielibyśmy również też udostępnić te, te okazy w jakiś sposób dla zwiedzających, czy to właśnie w pobliżu miejsca ich pochodzenia, ich wykopania, czy, czy też, czy też w muzeach, które już istnieją. I tutaj, żeby, żeby zaprezentować jeszcze jakieś perspektywy nasze przyszłościowe, to na zdjęciu widzimy taką kukłę gipsową, która, która się tworzy w sytuacji, kiedy okaz jest zbyt delikatny lub zbyt duży po to, żeby, żeby go wyciągnąć bez tego zabezpieczenia. Ta kukła, jak widać, są ludzie też na tym zdjęciu, jest dosyć duża i jest to właśnie fragment szkieletu dosyć dużego, dosyć dużego zwierzęcia, ale, ale miejmy nadzieję, że uda nam się też te odkrycia jeszcze wyjawić w przyszłości. I na zakończenie chciałem Państwu pokazać rekonstrukcję autorstwa Bartosza Czadera, któremu bardzo dziękujemy za przygotowanie takiej wizji artystycznej, w jaki sposób środowisko Miedar wyglądało to ponad dwieście milionów lat temu. I dziękuję Państwu bardzo za uwagę i chętnie odpowiem na pytania, jeżeli Państwo jakieś mają.
Bardzo dziękujemy za wykład. Tak, oczywiście pytania się pojawiły. Tutaj zachęcamy Państwa jeszcze do pisania. Ja tutaj wszystko śledzę na żywo w komentarzach na Facebooku. I pierwsze pytanie jest takie, czemu akurat to miejsce? Skąd pomysł na to, żeby na Śląsku szukać? Czemu akurat tam?
To przypuszczam, że to pytanie odnosi się dosyć ogólnie do tego, skąd paleontolodzy wiedzą, gdzie szukać.
Mhm.
E, więc to jest zazwyczaj kwestia dosyć dobrej znajomości literatury, budowy geologicznej terenu, ponieważ rzadko kiedy znaleziska e, biorą się z takiego nikąd w jakimś sensie, tak?
Mhm.
Czyli trudno tutaj się wstrzelić dosyć losowo, chociaż to też się zdarza, tak? Że, że, że uda się znaleźć w takim fartem w jakieś, w jakieś dosyć obfite miejsce w kości, ale zazwyczaj są to, jest to poprzedzone jakimiś badaniami literaturowymi, literaturowymi, też poszukiwanie miejsc eksploatacji skał na skalę przemysłową, czyli różnego rodzaju kopalnie, różnego rodzaju odsłonięcia, które kiedyś były używane do pobierania materiału budowlanego, do wyrobu cegieł. W przypadku Miedar, w przypadku Miedar to jest, to była pierwotnie kopalnia służąca do wydobywania materiału ceramicznego, z którego robiono cegły. Czyli tam pobierano stamtąd iły. Ten materiał ostatecznie okazał się nieszczególnie dobrej jakości, więc, więc wydobycie zarzucono. W kontekście Miedar to trzeba też powiedzieć, że na to miejsce trafiliśmy tak naprawdę specyficznie dzięki osobie, która pochodzi z tamtych terenów, czyli doktorowi Michałowi Stachaczowi z Uniwersytetu Jagiellońskiego, który po raz pierwszy naprowadził nasz zespół na, na szczątki, które tam występowały.
Dobrze, tutaj pojawia się jeszcze coraz więcej pytań. Swoją drogą widzę, że pan Adam Rytel odpowiada na pytania. Pozdrawiamy, ale pozdrawiamy też Adama, ale jako że czas nas niestety goni, to ja zachęcam do odpowiadania dalej tutaj w komentarzach na Facebooku, a my przeniesiemy się już powolutku do kolejnej części naszego dzisiejszego spotkania.
Dziękuję.
Bardzo dziękujemy za wykład.
Dziękuję.